Dzisiaj nie ma Piotra Karolaka, musiał w sprawach rodzinnych szybko wrócić do Lublina, natomiast jest inny fachowiec od sukcesów, dzisiaj świętujący prezes Legii Jarosław Jankowski. Gratulujemy zwycięstwa, pierwszego trofeum od 54 lat. Najprostsze pytanie, co to za uczucie po takim czasie być szefem klubu, który sięga po taki sukces?
No nie do opisania, wspaniałe uczucie, napisaliśmy historię po tylu latach, drugi puchar w historii naszej 95-letniej, więc tego się nie da opisać, jakby te emocje jeszcze cały czas we mnie są i jeszcze długo na pewno będą, więc niesamowite uczucie dla nas wszystkich, którzy tutaj dzisiaj byliśmy.
Ma pan wrażenie, że ta decyzja o zmianie trenera teraz była słuszna? Faktycznie po pucharze, po takim sukcesie historycznym to procentuje?
Znaczy ja w ogóle tego nie rozpatruję w tych kategoriach. Przede wszystkim trzeba powiedzieć dwie rzeczy, że to jest ogromny sukces trenera Popiołka i chłopaków, ale też tu trzeba podziękować trenerowi Kamińskiemu, bo to on się zakwalifikował z drużyną do Pucharu Polski. Jego wkład w ten puchar też na pewno jest duży.
Widziałem podczas tego meczu, jak kilkakrotnie łapał się pan za głowę, szczególnie po celnych rzutach z dystansu Lorena Jacksona. Ta nuta emocji długo po meczu jeszcze buzuje?
No, <laughs> jeszcze buzuję, więc jeszcze trochę to potrwa, ale nie, że się zagraliśmy perfekcyjnie dzisiaj. W drugiej połowie, zresztą to w ogóle drugie połowy na tym turnieju nam bardzo wychodziły i rzeczywiście byliśmy po prostu lepsi w każdym z tych meczów. Żadnego tego meczu nie wygraliśmy na styku, tylko każdy mecz naprawdę zasłużyliśmy na ten puchar i byliśmy najlepszą drużyną na tym pucharze.
A który z meczów był dla was najtrudniejszy? Którym meczem pan osobiście najbardziej się stresował? Finałem czy może tym pierwszym ćwierćfinałem wygranym?
Nie, ja powiem szczerze, jechaliśmy w ogóle jak chyba pierwszy raz na ten puchar bez żadnych takich oczekiwań rozbujanych i ja się najbardziej obawiałem meczu z Treflem, bo Trefl jest silną drużyną, nie leży nam i super tam zagraliśmy. Dzisiaj byłem, oczywiście się stresowałem, ale byłem jakiś taki spokojniejszy o ten wynik. Po pierwsze uważałem, że i tak już mamy sukces i że nie ma co pompować tego balonika nad wewnętrzny do swoich własnych emocji. I więc dzisiaj się bałem, oczywiście stawka była ogromna, ale bardziej się obawiałem meczu z Treflem niż dzisiaj z Ostrowem. Wiedziałem, że będą bardzo zmęczeni, że mieli jeden dzień mniej przerwy, to też jakby ma wpływ, że tą rotację mają wąską i rzeczywiście zaczęli bardzo dobrze, trzymali się, a później gdzieś tam z tych sił opadli.
A kto jest pana osobistym MVP? Gdyby pan miał tą statuetkę przyznać.
Ja bym powiedział, że drużyna i sztab. Znaczy nie chcę nikogo indywidualnie wyróżniać, bo absolutnie dzisiaj był perfekcyjny team spirit i ta ławka żyła, wszyscy sobie pomagali, sztab żył, to wszystko jakby o to chodzi, jakby koszykówka jest drużyną, grą zespołową i rzeczywiście wszyscy zagrali świetnie, każdy się wznosił na wyżyny, nawet jak nie wychodziło w ataku, to graliśmy super w obronie i to było widać, że można powiedzieć kolokwialnie trochę ich zajechaliśmy jakby tą naszą obroną, tym wszystkim i to była recepta na sukces.
Ostatnio Michał Kolenda mówił o budowaniu drużyny i pan ma wrażenie, że właśnie ten mecz, ten puchar, to zwycięstwo Sprawi, że Legia stanie się prawdziwą drużyną?
Ja myślę, że bardzo tego potrzebowaliśmy. Zresztą ten sukces w Lizbonie już trochę tak pokazał zalążki, że jest fajna drużyna, że chłopaki zrozumieli, że muszą razem grać i razem się starać i w ataku, i w obronie. I no dzisiaj to była, tak powiem, eksplozja tego, co się trochę narodziło idealnie w momencie i bardzo się cieszymy.
Legia wyglądała na tym pucharze bardzo dobrze, tak jak pan powiedział, w każdym meczu. Ale czy ten sukces jest jeszcze dodatkowym motorem do zmian? Czy to pana motywuje, żeby ściągnąć jeszcze dodatkowego zawodnika, jeszcze silniejszą drużynę zrobić?
Znaczy widać, że mamy dzisiaj gdzieś tam jeszcze pewne braki kadrowe pod koszem i na pewno będziemy szukać zawodnika, żeby wzmocnić tą drużynę pod koszem. Zobaczymy, czy to się uda. Mam nadzieję, że tak i realnie gdzieś tam się włączymy do walki o Mistrzostwo Polski.
Tuż po tym meczu zapytałem się Krystiana Witala, czy to jest tylko początek. I on powiedział, że może mi to obiecać. Czy pan apetyt też po tym sukcesie jedynie?
Ja powiem tak, że CV jest świetnym przykładem, jak on dojrzewa tutaj w naszej drużynie, w Polsce razem z nami, że to zupełnie inny zawodnik, który był na początku sezonu, że te emocje, które często brał u niego górę, dzisiaj staje się takim wyrachowanym graczem. To też pokazał wczoraj. Wczoraj zagrał świetny mecz, bardzo mądrze i dzisiaj to była duża pewność w jego grze i myślę, że on będzie szedł jeszcze bardziej do góry razem z całą drużyną.
A ma pan wrażenie, że tego sukcesu mogłoby nie być, gdyby nie ten transfer w trakcie sezonu i przyjście Jacksona, który w każdym meczu zagrał znakomicie?
Wiecie, no to jest zawsze gdybanie, ale absolutnie Loren się świetnie czuje tutaj i to widać. Widać po jego jakby mowie ciała też, jak się cieszy, jak zachowuje się poza treningami, to rzeczywiście świetnie, świetnie, świetnie dzisiaj wygląda. I bardzo się z tego cieszę i absolutnie on gdzieś idealnie się wpasował w nasze potrzeby. Oczywiście wszyscy narzekają, że on jest niski i tak dalej, ale on to nadrabia swoją walecznością, szybkością, sprytem i dzisiaj jakby, nie wiem, już nie pamiętam ile punktów rzucił, ale 24 punkty najwięcej w drużynie, więc jakby chyba nie jest tak źle z jego warunkami, że jakoś sobie daje radę.
24.
Co ten sukces oznacza tak naprawdę dla pańskiego klubu i dla trenera Marka Popiołka?
<laughs> Wiem, do czego zmierza to pytanie, bo tak, dla naszego klubu oznacza to ogromny sukces, oznacza to ogromny sukces dla trenera Popiołka, ale dzisiaj świętujemy i nie rozmawiamy jeszcze na temat trenera i tego wszystkiego. Myślę, że przyjdzie na ten czas na spokojnie, żeby jutro się zastanowić, co robimy i dzisiaj chcemy się cieszyć, świętować, a nie myśleć o takich sprawach.